Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Amursiakowski z Psiaczulą. W dzisiejszym odcinku, znaczy w tym bardziej odcinku, nie wiem, co zrobimy. Ale wiem jedno, w sumie wiem już. Zrobimy life hacka, jak być w jednej kratce. Bo jak dobrze powinniście wiedzieć, na Javie przy użyciu trapdora możemy być w jednej kratce. A na Bedrocku nie da się trapdorem być w jednej kratce. To jak to zrobić? Właśnie, a w tym momencie ja przychodzę z pomocą, odnawiając ten film, który zrobiłem taki film już wcześniej, co nie? On był wcześniej, ale to nie znaczy, że nie możemy teraz go nagrać. No w końcu na przykład są nowe osoby, albo coś innego, albo ktoś tego nie pamięta, czy coś, no to róbmy to. I tutaj będą, nazwijmy taki świat VBN.
Create 3 3 selected.
I myślę, że możemy ruszać.
1 generation player U 1 1 7 of 9 7 7 of 6
Dobra. Zrespiliśmy się tutaj. Mamy od razu Lush Cave.
6 4 of 9 7 of 9 5 9 9 1 9 player U 7 5 4 5 player U 5 of 9 4 3 of 9 1
Chociaż nie otwarty. I tak. Więc bierzemy sobie wodę. Tak, właśnie wodą będziemy w jednej kratce. Mamy jakąś tam jedną kratkę, co nie?
4 player U 6 2, 1 of 9, 1,
A zróbmy to w ten sposób.
5 of 6,
Dobra. I patrzcie. Jeszcze w ogóle też jesteśmy bardzo szybci, bo mamy włączonego sprinta, bo to tak jest zbagowane i mamy cały czas sprinta.
3, 1 of 9,
A czemu? Bo pływaliśmy, a gdy się pływa, to się używa sprinta. Więc no. Po prostu jakby pływamy bez wody. <laughs>
1, 4, player E, 1 up, 3, 1, player E,
Wiadomo, jak się wykopiemy tak no to po prostu wstaniemy,
2 up, 9,
ale gdy tego nie zrobimy, no to jak mamy wstanąć?
2 of 9,
A, chyba że zrobimy tako, to też. Ale jak nie robimy tych dwóch czynności, to
8 of 9,
nie powinniśmy jakby w żaden sposób wstać.
2 up, 9, 1, 1 of 9, 6 of 9, 6 of 9,
No patrzcie. Po prostu nie da się. Klikam jakoś spację, no aby lewituję, co nie? Latam po prostu nad blokiem.
1 of 9, 9 of 9,
Bo jak latam,
2 of 9, 3 of 9,
to się w ten sposób baguje.
4 of 9,
Okej. <laughs>
2 of 9, 2 of 9, 1 of 9,
Ale w dodatku, jak latam, to jak jest wykopana jakaś dziura, czy tak, czy tak, oj, <laughs> to nad nią mogę lewitować, a no, a nie wstanę. Tylko że muszę latać i mieć creative'a bardziej, no bo inaczej jak to zrobić? Elytrą tak nie za bardzo. Patrzcie, ja sobie wezmę też tutaj itemy sensowne. Na przykład taki żelazny kilof i patrzcie. No po prostu sobie kopiemy.
8 of 9, 7 of 5 of 9, 4 9, 3, 9, 2, 9, 2, 1, 9, 9, 1, 2, 9, 1, 9.
Normalnie sobie kopię. No cudo. Ja zrobię sobie cięcie, żeby już was nie zanudzać. No bo fajna zabawa. I trochę się pobawię. A żeby was nie zanudzać, to po prostu zrobię cięcie. Widzimy się w kolejnym lifehacku. W ogóle wykopałem się. Tutaj był taki dirt i się tutaj wykopałem. Czajcie to?
1, 1, 9, 1, 2, 9, 2, 1, 9, 1, 9, 1, 9, 1, 9, 1, 9, 1, 1, 1, 9, 1, 1, 2, 9, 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 8, 8,
<laughs> Wstałem, dobra. Nieważne. Ja sobie jakieś tutaj miejsce znajdę i zrobimy kolejnego lifehacka. A tak o sobie pobuduję. Patrzcie, ten lód się roztopi. O, już się roztopi. O, i kreda mi się skończyła. Tyle narysowałem. No. Uuu, kreda. Dobra, ja zrobię cięcie. Wykopałem sobie lód.
One of nine, 2, 2 of 9, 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 2 of 9,
Robi wrażenie. O.
9 of 9.
Wykopałem sobie lód. Kreda mi się skończyła. Wykopałem sobie lód. Wykopałem sobie lody. Dobra, nie. Koniec żartów.
7, 3,
Lecę i ogarniam nowego lifehacka. Albo... Nie, lifehacka. Kolejny Lush Cave? Czy to jest taki Lush Cave wielki, czy po prostu są tam Lush Cave i tu Lush Cave?
of 9,
Są dwa Lush Cave'y? Coś tutaj mi nie gra. Coś mi tu nie śmierdzi. Zaraz.
2 of 9,
Czemu obok spawna i tutaj jest zaznaczony Lush Cave?
2 of 9, 7 of 9, 1 of 9,
Teraz to ja już nie wiem. Czy to jest takie ogromne? Czy to jest po prostu dwa Lush Cave'y? Bo ja totalnie nie mam pojęcia.
2 of 9,
Czekajcie, wkopmy się do tego Lush Cave'a.
2 of 2 of 2 of 9, 2, 2 of 9, 2 of 1 of 1, 1, 2, 2 of 9, 1, 8, 3, 2, 3 of 2, 1,
Tu mamy Lush Cave. A tu widzę jakąś glinę. To oznacza, że tu jest gdzieś Lush Cave. Co jest? A, to jest ten cały Lush Cave? Chyba nie. Nawet jeszcze jest ten dirt. Chyba nie.
3, 2 of
O, widzicie, to jest Lush Cave. On jest na poziomie, zobaczymy jakim, ale piękny taki.
7, 3, 9, 7, 3 of 13, selected.
No serio.
Szczerze, fajny. Nie jest jakiś wielki, tylko jest taki zamknięty. Mi się podoba. Ej, szczerze, ja bym tu zamieszkał nawet. Serio, taki fajny, taki ciasny, taki... No klimacik ma, no serio. To jest minus 11 poziom, tak około tego.
7 of 9.
Dobra. A tutaj sam dół wody.
2 of 9.
O, yeah. Chłopie. Chłopie. HP. Chłopie.
2 of 9.
Chłopie. Gościu, malinowy gościu.
1, 2 of 9.
Tu jest tak 54 około.
1,
Zobaczymy, czy pod tym jest też Lush Cave. Czy jest Lush Cave pod tym? To ja nie wiem, co już gadać.
7 of 9.
No, co ty robisz?
6 of 9.
A to nie było tak.
6 of 9. 6 of 9.
O! Czyli, że nie ma.
6 of 9. Game setting. Player E. Player E.
Okej.
9.
Nie wiem, czy kolejny lifehack robić. W ogóle miały być krótsze filmy, a ten film nie wiem, czy jest krótszy. No, wybaczcie mi, no. Tak nie chciałem, żeby to wyglądało. Ale to na tyle w tym odcinku. Nara, widzimy się w kolejnym, który teraz zacznę nagrywać. Znaczy, jak skończę ten, to będę nagrywał. Czyli, że tak mniej więcej za chwilę.